Mówiąc o makijażu czy pielęgnacji, chcę Wam przedstawić coś absolutnie niezbędnego. Najlepszy produkt do demakijażu, jaki miałam w rękach. To hydrofilowe masło tianDe, które właśnie teraz dostępne jest w dodatkowej promocji aż dwadzieścia procent taniej. To masło nie tylko skutecznie zmywa makijaż, nawet ten wodoodporny, czy sceniczny, wieczorowy, czy korygujący, ale też pielęgnuje skórę na etapie oczyszczania. W jego składzie znajdziesz masło shea, olej kokosowy, witaminę E, które działają odżywczo i regenerująco. Po zmyciu makijażu skóra jest nie tylko czysta, ale jest też miękka, świeża, nawilżona, taka ukojona, bez uczucia ściągnięcia. A teraz pokażę Wam, jak działa. Na rękę nakładam krem B B, tusz, o, o, tusz, kredkę do oczu, też mocniej, pomadkę i może jeszcze tu trochę, a na to odrobina masła shea. I teraz delikatnie rozmasowuję. Masło topi się do takiej konsystencji emulsji. Rozpuszcza. Już po sekundzie mamy skórę czystą i niesamowitą w dotyku. Masło jest odpowiednie do oczyszczania nie tylko twarzy, ale też szyję i dekolt. Jest idealne do każdego typu cery, nawet do tej najbardziej wrażliwej. Dlaczego? Ponieważ nie szczypie w oczy, nie pozostawia jakiejś tłustej warstwy, nie wywołuje podrażnień i co najważniejsze, jest skuteczne. Działa. Jeśli jeszcze nie znasz masła hydrofilowego tianDe, to teraz jest najlepszy moment, aby go wypróbować, zwłaszcza w tej szczególnej promocji. To produkt bardzo wydajny, łagodny, ale przede wszystkim skuteczny i bezpieczny. To jest zdecydowanie nie tylko mój must have, ale i wielu kobiet, które dbają o swoją skórę świadomie.